Pierwszą i najistotniejszą przyczyną niepowodzeń we wdrażaniu zmian w organizacjach jest opór przed zmianami. Drugą – brak komunikacji. Opór przed zmianami, czyli pierwsza z przyczyn wpływających na niepowodzenie we wdrażaniu zmian, niewątpliwie wynika ze złej, niestosownej komunikacji. Zastanówmy się, jakie znaczenie w sytuacji zmiany ma forma, w jakiej na przykład przełożony formułuje swoje oczekiwania względem pracowników. Zanim do tego dojdziemy, zagadka. Które z poniższych zachowań są według Ciebie najbardziej znamienne dla szefa? Wolno podejmuje działania i decyzje. Nie lubi konfliktów. Podejmuje zdecydowane działania i decyzje. Słaby w ustalaniu celów, także dla siebie. Lubi kontrolę. Ma umiejętność uzyskiwania wsparcia innych. Poszukuje bezpieczeństwa i przynależności. Ma umiejętności administracyjne. Pragnie maksimum swobody w kierowaniu sobą i innymi. Wiesz już? Osoby zajmujące stanowiska kierownicze podejmują zdecydowane działania i decyzje, lubią kontrolę, pragną maksimum swobody w kierowaniu sobą i innymi i mają umiejętności porządkowania, układania, administrowania. Jeszcze jedna zagadka. Które z zachowań będzie bardziej prawdopodobne w wykonaniu menedżera?
Planujemy, no, przymierzamy się do rozwoju naszej firmy, prawda? Tak, zmiany są nieuniknione. Adaptacyjność jest ważna. Zapewne był pan świadkiem takich zmian, tak? W związku z tym kolejne miesiące będą wymagały od nas intensywnej pracy. Jest pan na to gotowy? Jakich narzędzi pan potrzebuje? Rozumiem, że będzie się pan angażował.
Jaki był nasz aktor? Czy zgadzasz się, że ostrożny w działaniach? Mówił wolno, spokojnie. Mówił analitycznie, w sposób nadający strukturę. Zadawał wiele pytań o detale. Zobaczmy inny wariant.
Decyzja o rozwoju została podjęta. Tak, zmiany są nieuniknione. Zapewne był pan świadkiem takich zmian. W związku z tym kolejne miesiące będą wymagały od nas intensywnej pracy. Jestem przekonany, że jest pan na to gotowy. Proszę o informację do poniedziałku, jakich narzędzi pan potrzebuje. Oczekuję od pana pełnego zaangażowania.
Jaki był nasz aktor? Czy zgadzasz się, że mówi zdecydowanie, lubi kontrolę, jest przy tym chłodny, kompetentny, niezależny, patrzy pewnie, wyprostowany. Menedżer stosuje charakterystyczny styl komunikacji. Nazywa się on stylem dyrektywnym lub stylem szefa. W wielu sytuacjach jest uzasadniony, na przykład powyżej. Ale czy we wszystkich? Nie, nie we wszystkich. Dlatego, że ludzie się różnią i komunikują na różne sposoby.
Otwarty versus skoncentrowany na zadaniu. Pośredni versus bezpośredni. W komunikacji można koncentrować się na relacjach, mówieniu do osoby lub na zadaniu, czyli na przykład na celu zmiany organizacyjnej. Jeśli w sytuacji zmian będziesz chciał zainspirować ludzi do działania, użyj stylu emocjonalnego i powiedz: zmiana przyniesie nam na pewno wiele korzyści. Zamiast bez gadania bierzcie się do roboty. Jeśli chcesz się dowiedzieć, co w związku ze zmianą organizacyjną niepokoi pracownika, zapytaj: jak mogę ci pomóc? Używając stylu empatycznego. Zamiast musisz to robić i koniec. Jeśli ludzie odnoszą niepowodzenie, mimo że bardzo się starają, przeanalizuj z nimi sytuację. Zapytaj, jak rozwiązywaliście zadanie? Zamiast mówić, błędy są niedopuszczalne. Chcesz obiektywnych informacji na temat etapu realizacji wdrożenia? Jak się sprawy mają? Na jakim etapie realizacji harmonogramu jesteście? Zamiast rozumiem, że dobrze jest. Czujesz się niedoinformowany. Zapraszam Was do szczerej komunikacji. Zamiast dlaczego ja nic o tym nie wiem? Najważniejszą umiejętnością zawodową była, jest i zawsze będzie umiejętność współpracy z ludźmi. Zachęcamy do jej doskonalenia. Zachęcamy do wykorzystania wiedzy o stylach komunikowania się do sprawniejszego przeprowadzania ludzi przez zmiany. Pamiętaj, czasami będę oczekiwał wsparcia, nierzadko entuzjazmu. Sam będziesz potrzebował wiedzy, ale też twojego zdecydowania. Bądź świadomy i elastyczny w procesie komunikacji. Film jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.